Strzałeczka sąsiady. Od mojego ostatniego filmu na kanale minęło już trochę czasu, więc postanowiłem, że wrócę do was z nowym materiałem, a raczej quizem, który będzie w 100% jak wszystko na ulicy Wolskiej 33 związane z serialem Miodowe Lata. Widziałem kilka takich rzeczy na przeróżnych stronach o tematyce lifestyle'owej, serialowej czy filmowej, natomiast w większości było to od 5 do 10 pytań o bardzo proste i błahe rzeczy jak, no nie wiem, dokończ świąteczną piosenkę autorstwa Tadzia i Karola, biegnie, biegnie renifer przez Rosję i...
I Estonię bieg.
No właśnie, przecież jeśli chodzi o poziom wtajemniczenia nas, braci i sióstr, sierżantów, sierżantek, jest to poziom po prostu przedszkola lub szkoły podstawowej u pani Tłuczek, no. Ludzie, mój quiz będzie lepszy. On zdecydowanie zweryfikuje naszą wiedzę, a raczej waszą, na temat tego boskiego serialu i to dosłownie z każdego odcinka, bo taka właśnie będzie formuła. Raz w tygodniu, tak myślę, będzie pojawiał się tutaj w ramach cyklu jeden quiz składający się z 15 pytań, który będzie weryfikował waszą wiedzę na temat konkretnego odcinka i będzie to szło chronologicznie. Czyli dzisiaj zaczynamy zabawę od pierwszego, następnie drugi i tak dalej. Przecież ja nie muszę tego tłumaczyć moim braciom i siostrom. To jest zwykła zabawa, nie będziemy tu niczego wygrywać. No to zaczynamy. Pierwszy odcinek to Żywe Zwłoki.
Witam Państwa po przerwie w naszym teleturnieju odpowiedzi za 99 tysięcy oczywiście złotych. Drodzy Państwo, dziękuję uprzejmie.
Zaczynamy od pierwszego pytania. Niby proste, niby takie nieskomplikowane, ale jednak jak ktoś trochę nieuważnie oglądał, to może mieć pewien problem. Brzmi ono tak. Jak wabił się pies mamusi, którego Alina posłała na badania? A. Azor. B. Misiek. C. Fifik. Czy D. Burek? Mówię, niby proste, ale jednak trzeba troszeczkę pogłówkować i sobie przypomnieć, co tam Alina czy tam Karol mówili. Dam wam jeszcze trochę czasu na zastanowienie. Napięcie rośnie, napięcie rośnie. Poprawna odpowiedź to oczywiście B. Misiek. Pytanie drugie jest trochę bardziej skomplikowane, natomiast wydaje mi się, że jest zdecydowanie prostsze. Brzmi ono następująco. Jak nazywa się choroba, którą doktor zdiagnozował u psa mamusi? A. Arteria monochromia. B. Ichtioparanoia precox. C. Zespół maltretowanej grubej ryby. Czy D. Binadra?
Mamy tutaj dość, bym powiedział, skomplikowane medyczne <laughs> sformułowania. Dam wam jeszcze trochę czasu na zastanowienie. Kto chce, to może spauzować. Okej. Poprawna odpowiedź to oczywiście A. Arteria monochromia. Trzecie pytanie to również zagadnienie bardziej medyczne. Brzmi ono następująco. Jaka była forma przyjmowania tabletek na wcześniej wymienioną chorobę? A. Jedna dziennie na czczo. B. Jedna dziennie w miseczce ciepłego mleka. C. Jedna dziennie po posiłku. Czy D. Jedna dziennie po miseczce ciepłej wody. Niby proste, ale wiecie, no, nigdy nie wiadomo. Dam wam jeszcze trochę czasu na zastanowienie. Napięcie rośnie. Okej. Poprawna odpowiedź to oczywiście B. Jedna dziennie w miseczce ciepłego mleka. Pytanie czwarte, wydaje mi się dość proste. Ile czasu życia zostało według opisu lekarza psu mamusi? A. Do 6 miesięcy. B. Do 12 miesięcy. C. Do 5 miesięcy. Czy D. Do 7 miesięcy? No, zastanówcie się. Dam wam jeszcze trochę czasu. Kto chce, to pauzuje. Dobra, mówię. Odpowiedź A. Do 6 miesięcy. To nie było takie trudne. Pytanie piąte. Jak według jednego z dialogów poznali się Karol i Alinka? A. Podwiózł ją tramwajem do domu, gdy wracała z pracy. B. Przejechał jej miotłą po butach, gdy ta wracała z pracy. C. Wpadł na nią, gdy wracała z pracy. Czy D. Prawie potrącił ją tramwajem, gdy wracała z pracy. Tutaj celowo odpowiedzi są do siebie podobne, żeby nieco naprowadzić w błąd. Natomiast to było dość wyraźnie wypowiedziane przez Karola, jak poznała się Alinka właśnie z nim. Dobra, odpowiadam. Odpowiedź B. Przejechał jej miotłą po butach, gdy wracała z pracy. Pytanie szóste. Co zamierzał zostawić w testamencie Karol Tadziowi? A. Korkotrampki. B. Torbę na piłkę. C. Pompkę. Czy D. Korki i piłkę? To wydaje mi się jest dość banalne pytanie, bo jest to dość mocno podkreślone jako żart w tym odcinku akurat. Odpowiedź A. Korkotrampki.
Teraz będzie pytanie siódme, czyli jesteśmy już praktycznie w połowie naszej zabawy. Brzmi ono tak. Jaki był główny powód sprzedania swojej historii o rzekomym szybkim odejściu prasie? A. By zdobyć pieniądze na kolejny durnowaty wyjazd. B. By zdobyć pieniądze na spadek dla Ali. C. By zdobyć pieniądze dla Norka. Czy D. By zdobyć pieniądze na składkę z durnowatego klubu sierżanta. Zastanówcie się. Myślę, że nie jest to najtrudniejsze pytanie. <laughs> Kto chce, to pauzuje oczywiście. Napięcie rośnie. No. Dobra, mówię. Odpowiedź to B. By zdobyć pieniądze na spadek dla Ali. Pytanie ósme. Jaki przykład historii sprzedanej prasie Tadzio podał Karolowi, by go zainspirować? Jest to chyba nieco trudniejsze pytanie, bo to nie był tak wymowny żart, jak chociażby te wcześniejsze, o których mówiłem. A odpowiedzi przykładowe są następujące. A. O czkaniu jego kolegi. B. O sytuacji w pracy jego kolegi. C. O wysypce kolegi. Czy D. O nietypowej pasji jego kolegi. Dam wam jeszcze trochę czasu. Kto chce, to pauzuje oczywiście. Okej, odpowiadam. Odpowiedź poprawna to A. O czkaniu jego kolegi. Pytanie dziewiąte. Jaka była propozycja nagłówka Tadzia Norka przy historii o Karolu, gdy ten zasugerował: nieszczęśnik ma przed sobą tylko pół roku życia? Odpowiedź A. Pół roku i basta. Odpowiedź B. Motorniczy na ostatniej stacji. Odpowiedź C. Grubas wykituje za pół roku. Czy odpowiedź D. Tramwaj wpadnie do kanału za pół roku. To był dość wymowny żart, który kończył zresztą jedną ze scen. Zastanówcie się. Kto chce, to pauzuje. Dobra, nie przedłużam. Oczywiście odpowiedź C. Grubas wykituje za pół roku. Pytanie dziesiąte. Jak nazywa się gazeta, w której Karol sprzedał swoją historię? A. Super Express. B. Super Extra. C. Super Gazeta. Czy D. Ekstra Fakty? Chwilę wam daję. Jeszcze kilka sekund. A wydaje mi się, że to nie było takie trudne. Odpowiedź B. Super Extra. Pytanie 11. Za jaką sumę pieniędzy Karol sprzedał swoją historię prasie, czyli wcześniej omawianym Super Extra? A. Za 3000 zł. B. Za 5000 zł. C. Za 7000 zł. Czy D. Za 10 000 złotych?
Zastanówcie się. Okej, nie przedłużam. Odpowiedź D. Za 10 tysięcy złotych. Pytanie 12. Jakie objawy między innymi miała choroba psa Alinki, a rzekomo Karola Krawczyka? A. Biegunka i łysina. B. Łysina i siny język. C. Biegunka i siny język. Czy D. Biegunka, łysina i siny język? Zastanówcie się. Tutaj troszeczkę pomieszałem w odpowiedziach, żeby utrudnić, ale na pewno widzowie doskonale znają poprawną odpowiedź. A jest to oczywiście B. Łysina i siny język. Pytanie 13. A propos już wejścia Karola i Tadzia do redakcji Super Extra, gdzie Karol przedstawił doktora Norka jako osobę, która go rzekomo wyleczyła z jego nieprawdziwej choroby. Pytanie brzmi następująco. Gdzie za granicą według Karola kształcił się na Akademii Medycznej doktor Norek? A. W Yale. B. W Cambridge. C. W Oksfordzie. Czy D. W Londynie? To też był zwykły żart sytuacyjny. Także zastanówcie się, kto chce, to pauzuje. Popatrzcie sobie, pomyślcie. Okej, oczywiście odpowiedź C. W Oksfordzie. To chyba gdzieś w Anglii. Teraz pytanie 14, które musiało się pojawić zaraz po tym 13. I brzmi ono następująco. A gdzie tak naprawdę kształcił się doktor Norek według doktora Norka? A. Szkoła zawodowa imienia Marii Skłodowskiej-Curie na Woli, Karolkowa 25. B. Szkoła imienia Wandy Wasilewskiej na Woli, Karolkowa 22. Czy C. Szkoła imienia Lecha Wałęsy na Woli, Karolkowa 22. Czy D. Szkoła imienia Wandy Wasilewskiej na Woli, Karolkowa 25. I tutaj już jest dość mocno zagmatwane. Zastanówcie się. Kto chce, to pauzuje. Powiedzcie sobie to w głowie może, ten dialog, jeśli go pamiętacie. Dobra, nie przedłużam. Odpowiedź D. Szkoła imienia Wandy Wasilewskiej na Woli, Karolkowa 25. No i nadszedł ten czas, że mamy ostatnie pytanie naszego quizu, które równocześnie jest chyba najbardziej podstawowym <laughs> na temat tego odcinka. A brzmi ono następująco. Skąd wziął się tytuł pierwszego odcinka serialu Miodowe Lata Żywe Zwłoki? A. Tadzio nazwał tak Karola, gdy zobaczył jego pierwsze objawy. B. Był to ostateczny tytuł artykułu Karolu. C. Alina nazwała tak Karola, gdy zobaczyła jego pierwsze objawy. Czy D. Redaktor nazwał tak Karola, gdy zobaczył jego pierwsze objawy.
Myślę, że to nie jest najtrudniejsze pytanie. Kto oglądał odcinek w skupieniu, raczej nie będzie miał z nim problemów. Oczywiście. Odpowiedź B. Był to ostateczny tytuł artykułu o Karolu. Także dziękuję Wam bardzo za uczestnictwo w tym przepięknym quizie na temat pierwszego odcinka Miodowych Lat Żywe Zwłoki. Gratulacje dla wszystkich, którym udało się poprawnie odpowiedzieć na wszystkie pytania. Nagrodą jest wasza własna satysfakcja z setek godzin spędzonych na seansie tego polskiego serialu. Widzimy się niedługo, bo chyba jakoś w przyszłym tygodniu w kolejnym odcinku quizu na temat drugiego odcinka pod tytułem List do szefa. Żeby go nie przegapić, zostawcie subskrypcję na kanale, aby zwiększyć zasięgi, dajcie łapkę w górę, skomentujcie i udostępniajcie ten film innym. Dzięki i do zobaczenia, bracia i siostry sierżanci.